W centrum Wadowic, w pobliżu Bazyliki Ofiarowania Najświętszej Marii Panny oraz domu rodzinnego Karola Wojtyły, znajduje się najstarsza szkoła w mieście. Zespół Szkół Publicznych nr 3 przy ulicy Sienkiewicza w Wadowicach. Budynek szkoły powstał w latach 1899-1901. Aktualnie placówka mieści się w pięknym, odrestaurowanym gmachu, który łączy w sobie cechy XIX-wiecznej architektury z elementami budownictwa nowoczesnego. W skład zespołu wchodzą dwie szkoły: Szkoła Podstawowa nr 2 imienia Marii Konopnickiej oraz Gimnazjum nr 1, którego patronką jest Maria Skłodowska-Curie. Szkoła oferuje nowoczesne zaplecze dydaktyczne, sportowe i gastronomiczne. Uczniowie i nauczyciele korzystają z sali konferencyjnej, sali multimedialnej, nowoczesnych sal językowych, sal komputerowych, świetlicy szkolnej, biblioteki, gabinetu psychologa, pomocy pedagoga, gabinetu lekarskiego, stołówki szkolnej, nowoczesnej sali gimnastycznej, bieżni lekkoatletycznej, boiska do siatkówki na dachu. A w wolnej chwili korzystają z herbaciarni Five O'Clock.
Nadrzędnym celem placówki jest wszechstronny rozwój dzieci i młodzieży. Swoje zainteresowania uczniowie mogą poszerzać na zajęciach pozalekcyjnych. Oferta zajęć jest bardzo szeroka, dostosowana do zainteresowań i potrzeb wychowanków. Pracuje tu wysoko wykwalifikowana kadra pedagogiczna, która ciągle udoskonala swój warsztat pracy i podnosi poziom swoich kompetencji zawodowych. Szkoła chce wspierać rodzinę w jej pracy wychowawczej, mądrze towarzyszyć uczniowi w jego rozwoju oraz stwarzać mu wartościowe środowisko wychowawcze. Nauczyciele i rodzice działają w poczuciu wspólnego celu, jakim jest wszechstronny rozwój dziecka, starając się, by absolwenci posiadali umiejętności wyrażania własnych opinii i odnalezienia się w realiach współczesnego świata. W szkole działa wiele kół zainteresowań. Są organizowane liczne konkursy i wycieczki. Bardzo mocnym atutem szkoły jest zaplecze sportowe z największą salą gimnastyczną w Wadowicach. W 2015 roku zespół stał się patronacką szkołą ośrodków siatkarskich i uczestniczy w programie sponsorowanym przez Ministerstwo Sportu i Turystyki przy współpracy Polskiego Związku Piłki Siatkowej. W gimnazjum nr 1 działa klasa sportowa o profilu piłki siatkowej, w której uczniowie trenują 10 godzin w tygodniu. Drogi uczniu, Zespół Szkół Publicznych nr 3 jest szkołą wymagającą, która dba, byś był pracowity, uczciwy, pomocny i zaradny oraz szanował innych. W zamian za ciężką pracę otrzymasz znakomitą opiekę, ogromną ilość wiedzy oraz wszechstronne wsparcie.
Szkoła Podstawowa nr 2 i Gimnazjum nr 1 przy ulicy Sienkiewicza w Wadowicach już dziś zapraszają Cię w swoje progi. Zespół Szkół Publicznych nr 3 to szkoła dla Ciebie.